Tak na początku XVI wieku wyglądały bogate mieszczki i szlachcianki w Tarnowskich Górach. To właśnie w tym czasie tworzyło się miasto. Być może właśnie ten strój zagości na pochodzie gwarkowskim, za którego organizacją już od prawie 30 lat stoi pan Andrzej Książek, którego odwiedziłam dzisiaj w tym miejscu.
Ja tutaj mieszkałem niedaleko Centrum Kultury, dosłownie parę kamienic dalej w dzieciństwie. No i tak człowiek wychodzi, widzę, pochód historyczny przechodzi mi koło domu, no to się wychodziło. Wtedy byłem małym dzieckiem, no to pamiętam husarię, pamiętam Sobieskiego, pamiętam Marysieńkę, pamiętam Gwarków, dzwonnicę gwarkowską i bicykle. To się podobało, to było barwne, aczkolwiek jeszcze były wtedy inne kostiumy niż te, które używamy. To było coś innego, to było coś nietypowego, czego nie było gdzie indziej. Przyjeżdżały tłumy, ja pamiętam, myśmy zawsze mieli pełny dom różnych krewnych, którzy zjeżdżali się po prostu i czasami no, nie było ich gdzie upchać. No tak to wyglądało. O! Laseczka, którą nosił Olbrychski w filmie Ziemia obiecana. Ale gra też w paru innych filmach. W Lalce i nosiła ją mama gubernatora Fischera. Także taka laska przechodnia. Z czasem, po wielu, wielu latach, przez przypadek spotkałem znajomego, który ten pochód organizował. Ja wtedy się w to jeszcze nie bawiłem. No i powiedziałem mu, tego brakuje, tego to trzeba przestawić. On mi zaproponował napisanie scenariusza. Był to rok 93. Ja się tego podjąłem. Oczywiście napisałem taki scenariusz, który się okazał niemożliwy do realizacji, bo nie było wielu kostiumów, nie było tyle koni, bryczek, ale z czasem powolutku, powolutku to się zaczęło rozrastać.
Dzień dobry, przyszłam po strój.
No to ten, co obiecałem, ten dziecięcy, renesansowy, no i te brakujące literki jeszcze.
Dobrze, dziękuję bardzo. Tak, bardzo.
No i to już jest komplecik, ja to potem dopiszę do tej listy do szkoły.
Dobrze.
To do zobaczenia w niedzielę.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Do widzenia. Jest to w pewien sposób pasja, bo człowiek tym żyje co roku. Najpierw jest takie przygotowanie powoli, powoli, a potem im bliżej imprezy, człowiek się bardziej nakręca. Jak jest wydawanie kostiumów i sam pochód już jest w ogóle nakręcony. Ale też trzeba pilnować, żeby nic nie zginęło, bo wiadomo, my za to odpowiadamy, jak to są na przykład kostiumy z Łódzkiego Centrum Filmowego, znane z filmów takich jak na przykład Królowa Bona, Ziemia Obiecana, Lalka.
To są kostiumy z Łodzi, pamiętające potop, czarne chmury czy ogień mieczem. Typowy XVII wiek, czyli okres, gdzie tutaj, kiedy to był Sobieski. Tu z kolei pokażę kostiumy, które nawiązują do początków założenia miasta, czyli okres renesansu, XVI wiek. To akurat jest kostium królewski z Królowej Bony, więc my w to ubieramy osoby najważniejsze, czyli właścicieli ziemskich książąt, margrabiego brandenburskiego. A te z kolei są z okresu epoki napoleońskiej. Przykładowo tu ubieramy jakiegoś króla Prus czy księcia Poniatowskiego. To już tak bardziej o okres lat 30. No tu jest mundur Cesarstwa Niemiec. No i tu jeszcze jest kostium z potopu, kostium z ogniem mieczem. No to z kolei tutaj ubieramy osoby związane z tą epoką. To jest mój taki amulecik. Czapka Stańczyka, czyli Piotra Fronczewskiego, też z Królowej Bony i zawsze, jak ją mam, to zawsze mi przynosi szczęście w trakcie pochodu. Wtedy nic się nie psuje. Mogę ją ubrać i tak czasami mnie tarnogórzanie widzą biegnącego tego człowieka w tym śmiesznej czapce. Pomysł Gwarkom nadało Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej pan profesor Gładysz, jeden z członków założycieli. On był kiedyś na święcie wina w Zielonej Górze i zobaczył taki barwny korowód i doszedł do wniosku, że skoro mieszkamy w takim historycznym mieście, to zróbmy coś takiego. Oprócz normalnego święta miasta, czyli roku 57, kiedy już można było, przy okazji zrobiono korowód, który był taką, jakby to się mówi, sztandarowym produktem tej imprezy. Na tegorocznych gwarkach zobaczymy te postaci, które są od lat z tym pochodem już utożsamiane. Chłop Rybka, który wyorał bryłę kruszcu i dzięki temu miasto powstało. Książę polski Jan II, zwany Dobrym, i margrabia brandenburski Jerzy Hohenzollern. Oni miasto zakładali. Sobieski, który jechał tutaj na Wiedeń z husarią, czy też na przykład znani mieszkańcy miasta, bądź osoby, które odwiedzają naszą kopalnię, jak na przykład poeci Krasicki, Goethe, Niemcewicz. I jak przyjdzie niedziela, to każdy wie, że jest pochód. I to nie tylko tarnogórzanie, bo przyjeżdżają osoby z różnych miast. I nie tylko gdzieś z pobliskich miast, miasteczek, wiosek, ale także z daleka. No to licząc w zasadzie od roku 93 to wychodzi 29 lat, ale w zasadzie samych pochodów 26. Czyli w zasadzie 26, no a może do tego 30 dociągnę, jak dobrze pójdzie.
Co trzeba w sobie mieć, żeby zajmować się tym już prawie od 30 lat?
Chyba chęci. Chęci, zamiłowanie, no i troszkę wolnego czasu.